Ze słodkim smakiem. No i już mnie ponosi. Mówiłam już, że on kosztuje pięć złotych. Kosztuje pięć złotych. Zalotkę. Wow. Hej, mamy pierwszy dzień października. Nie mogłam sobie wyobrazić lepszej aury za oknem do kręcenia tego filmu niż obecnie trwającą ulewę. Nie wiem, czy ją słyszycie, czy nie, ale nic lepiej nie zobrazuje tego, że mamy już pełnoprawną jesień. Zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców września. Będą to oczywiście ulubieńcy w akcji, czyli nie tylko opowiem Wam, dlaczego te kosmetyki były takie świetne i są nadal, ale też Wam je pokażę, czyli dokładnie zobaczycie, o co mi chodzi. A dzisiaj mam dla Was świetny tusz, któremu zawdzięczam taki właśnie efekt na rzęsach i też podkład na świetnie rozświetloną cerę i też sporo innych rzeczy. Powstanie taki makijaż i tak jeszcze Wam zdradzę, że dzisiaj raczej królują tańsze perełki. Na pewno się Wam to spodoba. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Nie mam niczego nowego z pielęgnacji, a przynajmniej na razie, więc możemy przejść od razu do makijażu, a właściwie do akcesoriów, bo pierwszym ulubieńcem minionego miesiąca na pewno będą te gąbeczki z Action. No słuchajcie, jak mogłyby nie być ulubieńcem? Za osiemnaście sztuk płacimy około trzydzieści złotych, poniżej trzydziestu złotych. Wychodzi powyżej złotówki za jedną sztukę, a to są naprawdę bardzo fajne gąbki, bardzo miękkie, odpowiednio sprężyste, o odpowiedniej porowatości. Ja najbardziej lubię te żółte. Tutaj już mam kilka brudnych, ale brudnych Wam nie będę pokazywać. Może dzisiaj tak dla odmiany użyjemy, albo nie, dzisiaj weźmiemy sobie tę dziwną. No i właśnie, możecie sobie przy takim zestawie praktykować to, co wiele z Was sugerowało pod tamtym filmem, kiedy dyskutowaliśmy o ilości gąbeczek, które posiadacie, czyli właśnie mieć kilka gąbek, codziennie używać nowej, a pod koniec tygodnia wykąpać wszystkie razem i mieć od nowa, wiecie, wszystkie do dyspozycji. Tak jeszcze dla porównania, sucha gąbeczka, mokra gąbeczka. I one są naprawdę mm, idealne. To jest ten typ gąbki, które, który dla mnie jest idealny. Jeżeli chodzi o podkłady, to mam dwóch ulubieńców minionego miesiąca i teraz mam dylemat, który nałożyć, ale ponieważ ten Best Skin Ever wersji Glow pokazywałam Wam ostatnio dość często, to jest ten z marki Sephory, to myślę, że dla odmiany dzisiaj użyjemy sobie tego drugiego ulubieńca, czyli Claresy Doll Up. Od razu Was ostrzegam, w dzisiejszych ulubieńcach będzie sporo Claresy, bo oni ostatnio wypuścili też sporo nowości, które niestety, niestety przypadły mi do gustu, o czym zaraz więcej pogadamy, ale na ten moment podkład. To są właściwie dość podobne do siebie podkłady, pod tym względem, że oba mają formuły rozświetlające i takie bardzo lekkie. To są idealne podkłady dzienne, a przynajmniej dzienne dla skóry normalnej lub suchej. Ten z Sephory, mam wrażenie, ma trochę mocniejsze krycie, a dzisiaj z chęcią nałożę sobie takie delikatniejsze, czyli tę Claresę. I standardowo najpierw sobie rozsmaruję, a potem wklepię gąbeczką. W ogóle można powiedzieć, że nowy miesiąc, nowe paznokcie. Dopóki pamiętam, to Wam zapiszę w opisie, Jakie są składniki <laughs> tego, tego mani. One są naprawdę bardzo proste, bo to jest tylko baza mineralna i glamer na wierzchu nałożony. Bo potrzebuję w nadchodzących dniach mieć takie właśnie bardzo czyste, neutralne paznokcie pasujące do wszystkiego. No, zobaczcie, jak ja naprawdę delikatne, super naturalne krycie ten podkład ma. I tutaj akurat po prawej stronie idealnie pokazane jest krycie tego podkładu, że jeszcze wiecie, jakieś naczynka czy niedoskonałości przebijają i to mi się w tym podkładzie bardzo podoba, bo w, w kontekście całej twarzy i całego wykończonego makijażu wygląda to bardzo wdzięcznie. Można sobie też delikatnie to krycie zbudować. Ja oczywiście nałożę też odrobinę tutaj na dekolt. A to, że krycie można sobie zbudować, to słuchajcie, to wcale nie jest taka oczywista rzecz, bo są podkłady, przy których jak spróbujemy dołożyć drugą warstwę, to ta pierwsza zaczyna się jakby odwarstwiać, zaczyna się rolować. No nie jest to po prostu możliwe. Także jak podkład mi na to pozwala, to Wam zawsze o tym mówię. Przy tym podkładzie mogłoby ujść na sucho mówienie, że się nie ma podkładu, tylko nałożoną pielęgnację. On jest do tego stopnia naturalnie wyglądający. I żeby nie było, ten też wygląda bardzo naturalnie. To są po prostu podkłady, które właśnie imitują skórę, która jest nawilżona, która wygląda na um, pięknie napiętą i taką, wiecie, napitą, ale to nie są podkłady z drobinkami. One są rozświetlające za sprawą tak jakby emolientów, a nie drobin. Także nie musicie się obawiać, że na przykład w pełnym słońcu będziecie wyglądać jak wampiry ze zmierzchu. <laughs> Chociaż przyznam szczerze, że ja też nie mam nic przeciwko takiemu efektowi, a wręcz jak są pudry rozświetlające drobinami, no to tak się w słońcu wygląda, ale wiem, że też nie każdy taki efekt lubi, więc od razu Wam mówię. Tak samo jak w przypadku tych poprzednich ulubieńców w akcji, wszystko co nie jest ulubieńcem, a znajduje się na mojej twarzy, też będzie uwzględnione w opisie pod filmem, także w razie pytań co do tego, jaki puder, jakie brwi, to wszystko w opisie się znajduje. No i przechodzimy dalej. Najpierw sobie nałożę coś na usta, ale to już pewnie jest przez Was przewidziane. Chodzi oczywiście o ten błyszczyk z Claresy. Mówiłam, że będzie jej dużo. To jest ten Gloss is My Boss w odcieniu zero osiem. Ostatnio Wam o nim też mówiłam i po prostu <laughs> uświadomiłam sobie, że jestem od niego już w pewnym momencie, w pewnym sensie uzależniona, bo on po prostu tak dobrze siedzi. <laughs> On imituje dosłownie mm, dobrze napigmentowane usta, przy okazji nawilżając je i ze słodkim smakiem. Tak, żeby sobie nawilżyć usta w trakcie wykonywania makijażu, wklepuję mm, ten błyszczyk. No i tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmiku, mi konkretnie chodzi o ten numer zero osiem. Nie, nie próbowałam jeszcze tych powiększających usta, te z papryczką chili nadrukowaną ze srebrnymi zakrętkami, bo przez to, że wiecie, mam teraz dość świeżo powiększone usta, to wydaje mi się, że jak na mnie to już jest ten maksymalny efekt, ja nie potrzebuję w tym momencie jeszcze bardziej powiększenia. <laughs> Także dajcie mi, nie wiem, kilka miesięcy na przetestowanie tych powiększających, ale ten na pewno jest absolutnym hitem. Wręcz muszę sobie kupić jeszcze drugą sztukę, bo mam tylko jeden i on tutaj, wiecie, siedzi przy biurku do nagrywania. A ja jeszcze czuję ogromną potrzebę wożenia ze sobą tego błyszczyku wszędzie. <laughs> Ale tak to już jest, nie? Że jak coś się komuś spodoba, to się do tego człowiek przykleja. A propos klejenia, to to są tak lekko klejące błyszczyki, ale one są dość gęste. To nie są takie błyszczyki, jakie ja znam, że były naprawdę mega klejące, zachowywały się jak klej dosłownie. Nie, one tutaj są na tyle gęste, że po prostu długo się utrzymuje na ustach, zostawiając właśnie ten ładny, jednolity kolor, ale przy okazji nie są na tyle klejące, że nie wiem, ledwo możecie, wiecie, usta od siebie oderwać. Także bardzo, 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 bardzo go polubiłam. No i jak widzicie, tak się przypudrowałam, że zrobiłam się blada. I przyda mi się teraz bronzer, róż i rozświetlacz i wybaczcie, ale jest to również ta Claresa. W zeszłym miesiącu właściwie na zmianę używałam tej paletki albo tej paletki z Orientalu, z Glam Shopu, ale o tej paletce już mówiłam w poprzednich ulubieńcach i no, w dalszym ciągu jest tutaj na porządku dziennym, na zmianę właśnie z tą paletką. Mamy tutaj bronzer, róż i rozświetlacz. Idealne wyważenie. To jest akurat ta cieplejsza wersja kolorystyczna zero dwa All Warm. W niej pasuje mi po prostu absolutnie wszystko. Zarówno odcień, tonacja bronzera, ten twarzowy, brzoskwiniowy odcień różu, który ma też delikatny połysk, jak i rozświetlacz, który jest idealnie wyważony do użytku dziennego. Ale można by go też, wiecie, bardzo mocno, tak intensywnie wpracować w skórę i byłby no taki instagramowy. Ja wolę go tak delikatnie tylko musnąć. I proszę bardzo, tak wygląda połowa twarzy ożywiona paletką Claresy. Tutaj jest młodość, jest blask, jest życie. Tutaj jest płasko i bez wyrazu i blado. Hmm? Oto co potrafi bronzer, róż i rozświetlacz. No I love cię. I to wszystko za całe dwadzieścia siedem złotych, z czego na pewno jeszcze można będzie dorwać tę paletkę w promocji. Także jak szukacie świetnej paletki do konturowania bez żadnych kompromisów, no to to będzie produkt dla Was. Pamiętajcie też, że jest jeszcze chłodniejsza wersja, w której jest właśnie chłodniejszy bronzer, chłodniejszy róż, także jak wolicie inne odcienie, to też możecie sobie sprawdzić. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale szafy Claresy są dostępne w Hebe i tam jest wszystko. Ja byłam akurat w Hebe w Pasażu Łódzkim, dobrze mówię? Tak, przy Jana Pawła.
I tam no, było wszystko, co ja znam, lubię i czego używam. Były też te nowości, które ostatnio testowałam, była nawet kolekcja Claudii Cukier Puder, także sprawdźcie sobie na stronie Hebe albo na stronie Claresy, czy gdzieś koło Was właśnie jest dostępna szafa, bo można by się przejść nie tylko pomacać i zobaczyć na żywo, czy Wam pasuje konsystencja, odcień i tak dalej, ale może coś jeszcze ciekawego upolować. Nie wiem, czy Wam to już mówiłam, ale uwielbiam efekt umalowanej brwi, zrobionej cery i różu rozświetlacza. No, czego chcieć więcej? <laughs> Przechodzimy do malowania oczu i tutaj mam dwóch ulubieńców, no nawet nie dwóch, źle popatrzyłam, <laughs> trochę więcej. Po pierwsze, tak, tak, ta paletka nudziakowa z Claresy. Ona z każdym użyciem się robi coraz lepsza, powiem Wam tyle, także naprawdę można, można <laughs> za pięćdziesiąt złotych kupić paletę, która sprawia Wam przyjemność w malowaniu. Nie wiem, jak jest z resztą palet tej kolekcji, ale ta akurat naprawdę świetnie się sprawdza. Zrobię sobie jakiś taki bardzo podstawowy, delikatny makijaż oczu, bo chciałabym później nałożyć kolorową kreskę, a nie chcę, żeby, wiecie, to przyćmiło te cienie. Ale jak chcecie zobaczyć taki bardziej dogłębny test tej palety, to zostawię Wam też tutaj w rogu pod i. Tutaj się takie i pojawi i jak na to klikniecie, to się pojawią wszystkie podlinkowane tam filmy, a też one automatycznie po dodaniu do i pojawiają się pod opisem, pod filmem. Tak? Tam są właśnie wszystkie te filmy od razu podlinkowane, także zależnie od tego, czy oglądacie ten film na telewizorze, czy na tablecie, czy na telefonie, to właśnie jedno albo drugie może działać albo nie działać. Także one ogólnie zawsze po dodaniu do i pojawiają się też pod filmem. No ale właśnie, jestem bardzo ciekawa, jak wiele z Was ogląda filmy YouTube'a na telewizorze, bo dostaję od Was po publikacji filmu screeny, zdjęcia, wiecie, na Insta Stories, tak oznaczacie mnie, jak oglądacie filmik i często się tam pojawiają telewizory właśnie. Także ciekawe. Telefon, telewizor, laptop czy tablet. Ja jestem bardzo ciekawa tego, kto stoi w Claresie za mm, takim, wiecie, układaniem wizualnym tych wszystkich palet i produktów, bo to, żeby tutaj na środku palety znalazł się ten matowy beż, ten, ten matowy beż, to jest ogólnie świetne posunięcie. Także ktoś tam musi siedzieć, kto się na tym zna. Na zewnętrzny kącik dam sobie ten kolor natural, ale ponieważ nie chcę przesadzić z tymi cieniami i właśnie nie chcę zrobić za ciemnego makijażu, to świadomie nie robię obsypki, bo wiem, że z obsypką po prostu nałożę więcej cienia na pędzel i może mnie wtedy ponieść. I tak, w tej paletce za pięćdziesiąt złotych są cienie matowe, które są absolutnymi matami. To są te niezaprzeczalne maty, które w ogóle nie odbijają światła. I dodatkowo można je też nakładać bez wykonania obsypki, jak widać na załączonym obrazku. Powyżej załamania powieki nałożę sobie odrobinę tego cienia, tak żeby wszystko ocieplić.
No i już mnie ponosi. Także cienie, z którymi się świetnie pracuje, są zarazem błogosławieństwem, jak i też przekleństwem. Nałożę jeszcze ten sam cień, który był powyżej załamania na połowę dolnej powieki. I na pozostałą część dolnej powieki nałożę sobie ten średni brąz. Wszystko blendu, blendu. A, no i jeszcze tutaj na powiekę coś muszę nałożyć. No to już niech będzie też ten średni brąz, który jest na wewnętrznym kąciku dolnej powieki. Bo to jest taki ładny kolor. No ale chyba mi nie uwierzyliście, jak powiedziałam, że nie chcę, żeby było za ciemno, nie? Ja się nie mogę powstrzymać. Jak mam fajną paletę, to mnie niestety ponosi. Także to tyle, jeżeli chodzi o pokazanie możliwości tej palety. Naprawdę pracuje się z nią przepięknie i bezbłędnie. Zostały mi jeszcze do wykończenia oczy i chodzi tutaj oczywiście o rzęsy i o eyeliner. I może od tego eyelinera zaczniemy, bo nim najprościej będzie mi teraz budować kształt, bo chciałabym sobie zewnętrzny kącik troszkę wyciągnąć. I eyeliner, który podbił moje serce w minionym miesiącu, który jest absolutnym hitem, bo to jest eyeliner za pięć złotych, to jest ten z Max and More. To jest eyeliner żelowy, który jest matowy, zastygający, turbo czarny, o idealnej konsystencji. Za pięć złotych. Mówiłam już, że on kosztuje pięć złotych. Kosztuje pięć złotych. To przebija, wiecie, nawet ten najbardziej rozchwytywany i chyba najbardziej popularny z drogeryjnych eyeliner z Maybelline. No, naprawdę, wszystko, czego można by chcieć. Wręcz mam wrażenie, że on jest trwalszy od tego eyelinera z Maybelline. Tutaj w zestawie również był pędzelek, ale my się nie polubiliśmy. Ten pędzelek dla mnie, on był kłujący po prostu, a że mam inne, fajniejsze pędzle, to jego wywaliłam. Oczywiście nie było to kompletnie bez ratunku, bo wystarczyłoby ten pędzel, wiecie, jakbyśmy musieli go używać, równo przyciąć, żeby właśnie nie było takich wystających, spiczastych, kłujących włosków. I on wtedy też by się spoko sprawdził, bo jeżeli chodzi o jego precyzję, to był ok, tylko wiecie, jak jest pędzel tak, nie? Taki pędzel do eyelinera płaski. To on był ok w tę stronę, ale tutaj nie był dobrze przycięty. <laughs> To mam nadzieję, że to miało sens. Także nałożę sobie ten eyeliner w zewnętrznym kąciku, tak do połowy powieki. Nie chcę robić dzisiaj jakiejś super grubej kreski, bo nie chcę kleić sztucznych rzęs, chcę tylko podrasować moje. I zaraz Wam opowiem o tuszu, który absolutnie podbił moje serce, ale do tego dojdziemy. Także najpierw kreska. I ja chcę tylko taką kreskę unoszącą mi zewnętrzny kącik ku górze, czyli coś niezbyt wychodzącego poza granicę oka. <laughs> Ale naprawdę. Konsystencja, intensywność, głębia czerni, trwałość, aplikacja. To jest niemożliwe, że ten eyeliner kosztuje pięć złotych. Też jeszcze sobie troszkę granice tej kreski tak rozmyję, I na środku powieki zrobiłam trochę grubszą kreskę, bo drugą połowę chcę zrobić fioletową przy użyciu kredki, którą Wam zaraz pokażę. No i musi mieć ta kredka pole, żeby się w jakikolwiek sposób połączyć. I zaraz sobie namaluję też kreskę na drugim oku, ale najpierw fiolet i jest to oczywiście, to było do przewidzenia, fioletowa kredka z marki Lamel. To jest jedna z tych trzech kredek, które kupiłam wtedy polując na Allegro. Żółtą widzieliście ostatnio w akcji, niebieską na razie widzieliście tylko w trakcie robienia swatchy, gdy ją tylko poznałam, a dzisiaj Wam pokażę jeszcze tę fioletową. Jak Wam powiem, że te kredki to są po prostu eyelinery żelowe w formie kredki, no to <laughs> uwierzcie. Jak na razie wszystkie trzy kolory, które ja mam, spisują się na medal. No tak miękka kredka o takiej pigmentacji i o takiej trwałości, bo to są też kredki zastygające, to jest naprawdę ewenement. No i o tak pięknym, intensywnym kolorze, który wiecie, nie jest jakiś super ciemny. I też sobie troszkę wysmużę tę kredkę, dopóki ona nie zastygnie, bo one mają też taki fajny, odpowiedni czas zastygania, który pozwala Wam na, na pracę z nią. Jak chcecie ostrą kreskę, to zrobicie. Jak chcecie rozmytą, to zrobicie. A jak chcecie ją po prostu palcem rozetrzeć i zrobić z niej bazę kolorystyczną na jakiś inny produkt, to też się Wam to uda. W międzyczasie zaczął padać deszcz, możecie go słyszeć w tle, a my przechodzimy do prawdopodobnie najważniejszego elementu tego makijażu, bo od rzęs tak naprawdę zależy, jak cały makijaż oka jest odebrany, nie? No i po prawym, na prawym oku mam już malowane rzęsy, na lewym nie. Na lewym mam jedynie zastosowaną moją ukochaną zalotkę. Wow! Poważne oberwanie chmury. Na lewym oku podkręciłam sobie rzęsy tą moją ukochaną zalotką, którą pokazywałam Wam w akcji i dokładnie opisałam, jak używać też w tym filmie. No i tam też pokazałam Wam metodę malowania rzęs w taki sposób, żeby ten skręt utrzymywał się jak najdłużej. I to jest jedna sprawa, to w jaki sposób te rzęsy będziecie tuszować, ale druga rzecz to jest tusz, który będzie Wam ten skręt utrzymywał. I ja jestem przez ostatni miesiąc zakochana w tym tuszu i naprawdę mam ochotę po prostu kupić go w zapasie w szesnastu sztukach i to jest ten Sky High w czarnej wersji, czyli Cosmic Black od Maybelline. Nie wiem, czym on się różni od normalnego Sky High poza opakowaniem, <laughs> no bo tamto opakowanie jest chyba bladoróżowe, a to jest czarne. Ja nie widziałam tamtego tuszu nigdy wcześniej na oczy, także nie jestem Wam w stanie powiedzieć. Wiem, że ta wersja na pewno jest ultra czarna, ma silikonową małą szczoteczkę, ale okej, czarny odcień i intensywność i to, że trzyma skręt, to są ważne rzeczy, ale one są poboczne. Ja jestem w takim szoku, jak trwały jest ten tusz. I to też mi same pisałyście, nie pamiętam czy na YouTubie, czy na Instagramie w wiadomościach, że macie problem ze zmyciem go bez użycia jakiegoś dwufazowego płynu. I to jest fakt. Pomijając już to, że on się po prostu w ogóle nie kruszy, nie odbija, Oprócz tuszy wodoodpornych, to to jest chyba najtrwalsza maskara, jaką ja znam. Naprawdę, jest, jest rewelacyjny. No i dodatkowo świetnie utrzymuje skręt, no i wszystko to, co przed chwileczką powiedziałam. Także umaluję sobie też te rzęsy, wykorzystując metodę, o której Wam mówiłam wcześniej, czyli idąc z góry na dół. Czyli aplikujemy tusz od samych końcówek rzęs. I też robię to najszybciej jak mogę, żeby właśnie za długo się nie bawić tym tuszem po włoskach, bo jak już Wam dałam taką analogię wtedy, to tak samo teraz powtórzę. Jak macie pokręcone włosy i sobie ten pokręcony kosmyk włosów pomoczycie, no to wiadomo, że te włosy się wyprostują, nie? To tak samo jak będziemy się bardzo długo bawić mokrym tuszem przy samej nasadzie rzęs, tam gdzie to podkręcenie jest najmocniejsze, dlatego im krócej, tym lepiej. I proszę bardzo, ten mega skręt rzęs jest w dalszym ciągu utrzymany i on się będzie też utrzymywał przez cały dzień. To jest najlepsze, one nie opadają. Ten tusz jest naprawdę rewelacyjny i ten tusz plus ta magiczna zalotka i ta metoda malowania rzęs równa się wachlarz podkręconych rzęs przez cały dzień. I ja w tym momencie mam um, rzęsy po odżywce. Jestem świadoma tego, jak działają odżywki do rzęs, wiem, jaki jest ich składnik, wiem, wiem wszystko. Jestem tego świadoma. Po prostu chciałam mieć ładne, długie rzęsy swoje, żeby właśnie nie musieć ich kleić. Zresztą od ostatnich kilku tygodni cieszę się tak długimi rzęsami, że ja nawet przestałam używać tej odżywki, bo wiem, że jak znowu zacznę ją aplikować, nawet raz w tygodniu, to po prostu no, zaczną mi wypadać. Więc dopóki one są takie długie, jakie są, to się tym cieszę. Więc ten efekt na pewno jest też spotęgowany tym, w jakim stanie te rzęsy są obecnie. A pod filmem, w którym pokazywałam Wam tę metodę tuszowania rzęs, pojawiły się komentarze, że osoby, które mają naturalnie jasne rzęsy, białe wręcz, nie mogą z tego sposobu tuszowania skorzystać, bo będą te rzęsy wyglądały, jakby lewitowały na powiece. Nie do końca jest to prawda. Możecie sobie wtedy podotykać tylko nasadę, przyczerniając, przyczerniając, malując i intensyfikując rzęsy u nasady i też dodatkowo wtedy je jeszcze naciskając unosimy do góry. I to już jest co innego niż takie, wiecie, przeczesywanie bardzo skrupulatne i długie rzęs, tym samym je prostując, bo teraz jedynie co właściwie tuszem, wiecie, tak przyciskacie do rzęs, nie? No i sobie przy okazji jeszcze go odbiłam. Także można sobie całe rzęsy poczernić, utrzymując skręt i jeszcze mówię, trwałość tego tuszu to jest absolutny hit. Spryskałam sobie jeszcze na koniec twarz tą mgiełką z Rare Beauty, to jest w ogóle moje drugie opakowanie, które już też jak widać kończę. To też jest mój ulubieniec, może niekoniecznie z minionego miesiąca, ale taki ponadczasowy jak najbardziej, bardzo dobrze odświeżająca i nadająca takiego świeżego efektu, odświeżająca <laughs> mgiełka. A jeśli chodzi o moich ulubieńców września, to już wszystko na dzisiaj. Tak wygląda skończony makijaż wykonany przy użyciu tych ulubieńców i jeszcze innych kosmetyków, ale wszystko będzie wypisane w opisie. I co powiecie na taki makijaż? Hmm?
Dajcie mi koniecznie znać, który z moich ulubieńców najbardziej wpadł Wam w oko, a może już coś kupiliście w trakcie trwania tego miesiąca, no bo ja o tych rzeczach tak napominałam gdzieś tam w trakcie innych filmów, także możliwe, że już wcześniej je zakupiliście. Tak czy siak, napiszcie mi, jakie są Wasze recenzje, jakie są Wasze opinie na ich temat. I oczywiście czekam też na listę Waszych ulubieńców na te kosmetyki, które się Wam sprawdziły najlepiej w minionym miesiącu i po które sięgaliście najczęściej. A na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Na przykład ostatnio pojawiły się takie dwa filmy, między innymi jeden, w którym mamy bardzo zagorzałą dyskusję, także zapraszam Was do tego przegadanego filmiku również. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!